Ojciec bezrobotny, w domu straszna bieda, żaden kupiec w sklepie niczym na raty nie da.
Hej, my za rzeki i my za wodą, stańmy wszyscy razem, to nas nie zmogą. Ty mi rękę dasz, ja ci rękę dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam.
Dają nam na tydzień parę groszy wsparcia, za mało do życia, za moc do umarcia.
Hej, my za rzeki i my za wodą, stańmy wszyscy razem, to nas nie zmogą. Ty mi rękę dasz, ja ci rękę dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam.
Ta nasza policja ciągle na nas dybie, kopiemy se węgiel w naszym biedaszybie.
O biedaszybach można już tylko usłyszeć w balladach górniczej kapeli, ulubieńców dzielnicy Sosnowca Niwki. Kilkadziesiąt lat temu tysiące bezrobotnych wkopywało się w te pola w poszukiwaniu węgla, jedynego źródła zarobku. W roku 1930 prawie wszyscy mężczyźni z ulicy Cegielnianej byli bez pracy. Poszli więc kopać węgiel w biedaszybach.
No tu wszyscy prawie tutaj, co jesteśmy, to my tak prawie tu mieszkali.
Kilku z nich zaprosił na chwilę wspomnień Szczepan Słuszniak.
To tak jak jeszcze czy ojciec, czy szwagier też tu mieszka, bezrobotny był całe lata. To tak każdy tu wyszedł i popatrzył, jak robisz gdzie, a no nie robię, no trzeba by gdzie iść za pracą. No i to tak wszystko wyszło. Jak gdzieś który dopadł robotę gdzieś tam prywatnie, no to już się cieszył, że już masz czego żyć.
Jak przyszedł do tej roboty, jak się dostał, to co on tu zarobił? Złoty 50, maksimum 2 złote za 12 godzin.
Tak, tak. Najtańszy był łój z krów. No to się to kupowało i topiło się cebuli trochę.
No
No i to była cała omasta.
i szmalec małpi.
I małpi szmalec, tak nazywali.
Małpi szmalec. To był zagraniczny szmalec, taki trzeci sort.
Rzadki.
No taki śmierdzący.